A my przenosimy się na Pomorze, bo tam strach i protesty ludzi, którzy nie chcą palącej się wody w kranie. Brzmi absurdalnie, ale wiemy, co mówimy. Przerażenie przyszło z internetu, gdzie pojawił się film obrazujący straszne, choć uboczne skutki wydobycia gazu łupkowego. Polska za chwilę ma być potęgą w wydobyciu tego właśnie gazu, więc jest się czym przejmować.
Widziałem i wiem już, znam wyniki analiz.
Dyrektor Państwowego Instytutu Geologicznego filmowi zarzuca nieprawdę.
Kwestia straszenia ludzi wypływem gazu, niespodziewanym wypływem, znalezienia go w swoich studniach i tak dalej, co jest absolutnym absurdem.
Garfield jest przedmiotem pierwszych badań na temat wpływu wydobycia gazu na zdrowie.
Preliminary study of the health effects of gas drilling. Seven medical researchers from the University of Colorado studied the air and the water, finding acute problems from toxic emissions from gas development.
Siedmiu naukowców z Uniwersytetu Colorado badało powietrze i wodę, stwierdzając toksyczne zanieczyszczenie z powodu wydobywania gazu.
So when I got calls from people in Garfield County, there were calls from people who had severe health problems.
Więc kiedy dzwonili do mnie ludzie z hrabstwa Garfield, byli to ludzie z dużymi problemami zdrowotnymi.
This is Karen Truelove. She started getting massive headaches, getting really ill, feeling sick.
To jest Karen Trulow. Pojawiły się u niej bóle głowy. Rozchorowała się.
And she said it got so bad that she didn't even plan her days anymore.
Miała mdłości, że nie planowała już, co będzie robić.
She just tried to get through them. Then my friend Rick is benzene in his blood, toluene.
Tylko próbowała przebrnąć przez dzień. Potem mój przyjaciel Rick dowiedział się, że w jego krwi znaleziono benzen i toluen.
Tara was speaking for her friends, friends that couldn't speak for themselves mostly, because of non-disclosure agreements.
Tara mówiła w imieniu swoich znajomych. Większość z nich nie mogło rozmawiać ze względu na umowę o zachowaniu poufności.
People who were in lawsuits or who had settlements stipulated that once they received their money, they could no longer go public with their stories.
Osoby, które złożyły pozwy do sądu lub zawarły porozumienia, oświadczyły, że jeśli dostały już odszkodowania, nie mogą upubliczniać swoich zdarzeń.
Tara had one friend who hadn't signed a non-disclosure agreement.
My great friend Dee Hoffmeister.
Tara znała jedną osobę, która nie podpisała tajnego porozumienia.
We had just celebrated our fiftieth wedding anniversary.
To moja wspaniała przyjaciółka Dee Hofmeister.
We came back, and as we drove in the yard, there was this huge rig and semis.
Wracaliśmy właśnie z obchodzenia pięćdziesiątej rocznicy ślubu. Na samym środku podwórza stała ta ogromna platforma i ciężarówki.
And the smell was so intense, the, the benzene and, uh, was so intense that we ran for our deck.
Zapach benzyny był tak intensywny, że musieliśmy uciekać z werandy.
The deck uh, was enveloped, and it had this big gray cloud.
Weranda była otoczona szarą chmurą.
It was like it was being held in on the deck with this cloud.
Wyglądało to, jakby się na niej unosił.
So we were in the house, I'd say mostly at the most fifteen minutes when I got up and passed out.
Byliśmy w domu piętnaście minut, nie więcej. Kiedy wstałam i zemdlałam.
And you get pains, pains all over your body.
Nachodzą cię bóle na całym ciele.
You don't know why you're getting the pains, and then they come and go, and they'll show up in another part of your body.
Nie wiadomo dlaczego. Pojawiają się nagle i znikają. Z jednego miejsca na ciele w drugie.
I got to the point where um, I was walking with a four-pronged steel cane because I couldn't walk on my own.
W pewnym momencie było tak źle, że musiałam używać balkonika do chodzenia. Bo sama nie mogłam chodzić.
After her first big knockdown exposure, um, she In very good shape, but then just a couple of years ago,
Potem jak pierwszy raz zemdlała, Była w kiepskim stanie. A parę lat później szyb gazowy wywiercony u Hoffmeister wybuchł.
D. Hofmeister's gas well exploded. The condensate tanks caught fire, and the rig was consumed.
Zbiorniki kondensacyjne zajęły się, a wieża została strawiona przez ogień. O trzeciej rano usłyszeliśmy trzaski.
At three in the morning, we heard these pops. Our son got up to go look outside, and he had to run back in because the deck was so hot, he was burning.
Nasz syn wyszedł na zewnątrz. Musiał wracać do środka, ponieważ na werandzie było tak gorąco, że go parzyło.
And I opened my eyes, and I couldn't keep them open because everything started spinning.
Otworzyłam swoje powieki, ale nie mogłam trzymać je otwarte, bo kręciło mi się w głowie.
And then the next day, I was even worse, and he took me to emergency.
Następnego dnia czułam się jeszcze gorzej. I zabrał mnie na pogotowie.
We had our son and his wife and four kids living upstairs here in the house when this all started.
Mieliśmy tu syna. Mieszkał z nami u góry z żoną i czworgiem dzieci, kiedy to wszystko się zaczęło.
And um, all four of them got asthma.
Cała czwórka ma astmę.
And two of my daughter's children got asthma.
I dwójka dzieci mojej siostry mają astmę.
They were on nebulizers in the winter to breathe.
W zimie używają nebulizatorów, by oddychać. Mieliśmy piękne tereny do zabaw, ale doszło do tego, że nie można wypuścić dzieci na dwór.
We had beautiful playgrounds, but it got to the point where you could never leave your kids out to play.
Ludzie w samochodach opowiadali o różnych objawach.
I kept getting in car after car, hearing symptom after symptom. My first day in Garfield County, I did sixteen hours worth of interviews.
Pierwszego dnia w hrabstwie Garfield nakręciłem szesnastogodzinny materiał z wywiadami.
And finally, I got a chance to sit down with Theo Colborn, winner of five Rachel Carson Awards, a Time Magazine Environmentalist of the Year, a Congressional Fellow.
W końcu mogłem spotkać się z Theo Colborn, zdobywczyni pięć nagród Rachel Carson, ekolog roku magazynu Time, członkini ekspertów Kongresu.
Her accolades are too numerous to count.
Jej liczba nagród jest niezliczona.
We've begun to look at what's being used to drill a well.
Zaczęliśmy przyglądać się, czego używa się do wiercenia studni.
Data that the government should be collecting but isn't collecting.
Wiemy, że rząd powinien gromadzić te dane, ale tego nie robi.
We've been able to get our hands on some of that.
Byliśmy w stanie przyjrzeć się niektórym sprawom, ponieważ są wyjątki.
Because of the exemptions, fracking chemicals are considered proprietary, like the special sauce for a Big Mac or the secret formula for Coca-Cola.
Chemikalia do frakturacji są tajne, jak specjalne sosy do Big Maca, czy tajna receptura Coca-Coli.
The only reason we know anything about the fracking chemicals is because of the work of Theo Colborn.
Chemikalia do frakturacji poznaliśmy tylko dzięki pracy doktor Theo Colborn.
By chasing down trucks, combing through material safety data sheets, and collecting samples, Theo has identified five hundred ninety-six different chemicals in nine hundred chemical products.
Poprzez ganianie ciężarówek, przeglądanie karty bezpieczeństwa materiałów i zbieraniu próbek, Theo zidentyfikowała pięćset dziewięćdziesiąt sześć różnych chemikaliów w dziewięciuset chemicznych produktach.
Every environmental law we wrote to protect public health is ignored.
Każdą ustawę napisaną o ochronie środowiska, by bronić zdrowie publiczne, jest ignorowane.
But the neurological effects are very insidious.
Skutki neurologiczne są stopniowe i trudne do zauważenia.
Three years ago, I started getting really dizzy.
Trzy lata temu zaczęłam mieć silne zawroty głowy.
At first, you may just have headaches.
Najpierw występują bóle głowy.
Then the next thing you might have ringing in your ears,
Następnie zaczyna ci dzwonić w uszach.
I thought I had an inner ear infection. I went to my doctor and she's going, your ears are clean.
Myślałam, że mam zapalenie ucha, więc poszłam do lekarza. I stwierdziła, że ucho jest zdrowe.
or you may be a little disoriented, or you may feel a little dizzy.
Możesz być lekko zdezorientowany.
So they sent me down for a CAT scan.
Albo czuć zawroty głowy. Więc prześwietlili mnie skanerem.
But eventually, you may feel what is called peripheral neuropathy.
W końcu będziesz odczuwać coś, co się nazywa neuropatia obwodowa.
And when you get to this stage, you have irreversible brain damage.
Jak do tego dojdzie, masz nieodwracalne uszkodzenia mózgu.
For the last four years, I have these lesions in my brain.
Przez ostatnie cztery lata nabawiłam się uszkodzenia mózgu.
Don't know where they came from.
Nie wiem, skąd się wzięły.
You may begin to get swelling,
Możesz słaniać się z nóg.
Everywhere in my body, my legs, my feet, everywhere.
Mam bóle w całym ciele. W nogach, stopach, wszędzie.
your extremities, especially the arms and the legs,
Szczególnie kończyn, rąk i nóg.
I couldn't move.
Nie mogłem się ruszyć, nie mogłem jeść.
I couldn't reach my face to eat.
Nie wiadomo, gdzie się ból pojawi.
and never know where the pain is going to be. The pain can be excruciating.
Ból będzie nie do wytrzymania.
Think about the workers or the people whose yards or backyards are within a thousand Feet of their home have a well pad.
Pomyśl o pracownikach. Czy ludziach, którzy mają podwórka trzysta metrów od szyb. Zbiorniki emitują opary przez cały czas.
And they can't get rid of the tanks, and the fumes are all the time.
Oni wdychają te chemikalia dwadzieścia cztery godziny na dobę przez siedem dni w tygodniu non-stop.
They're inhaling these chemicals twenty-four seven around the clock.
Co tak śmierdzi? Nie wiem, nie czuję już zapachów.
I don't know. I can't smell anything.
But
Czy ty też straciłaś powonienie?
that is one of the side effects of hydrogen sulfide exposure.
To jest jednym z efektów ubocznych wdychania siarkowodoru.
I don't smell the cat box.
Czuję zapach kociej kuwety.
<laughs> That's a good thing.
Jeszcze nie tak źle.
Yeah, for two years now I haven't smelled flowers.
Od dwóch lat nie czuję zapachu kwiatów.
Taste, I can't taste hardly nothing.
Smak? Nic nie czuję.
I can taste salty and I can taste sweet,
Czuję słone i słodkie.
So, salty, I can taste it.
Wyczuję słone, słodkie nie.
Sweet, I can taste it.
Ale nie czuję subtelnych smaków i zapachów jedzenia.
but I don't get any of the subtleties or aromas of food. It's like all texture for me now.
Wszystko jest nijakie.
Yeah, it's not good.
No, nie jest dobrze. Rozmawiałam z szefami, którzy nadzorują to wszystko.
I go out and I talk to the, the bosses, you know, the men who are overlooking what's going on, and even their supervisors, the public relation people that talk to us from the industry.
Nawet z ich kierownikami. I ludźmi od public relation.
They are so surprised.
Patrzyli na mnie jak na oszalałą,
They look at me as if I'm crazy when I ask them, well, where, where are they mixing in the chemicals now?
kiedy pytałam o chemikalia. My nie używamy żadnych chemikaliów.
Oh, we're not using any chemicals.
A jeśli tak, to są nieszkodliwe.
Well, if we are, they're safe. Even the bosses don't know what they're telling those men to handle.
Nawet szefostwo nie wie, z czym mają do czynienia ich ludzie.
Once the public hears the story, and they'll say, well, why aren't we out there monitoring?
Kiedy ludzie zobaczą ten film, spytają, dlaczego tego nie kontrolujemy?
We can't monitor until we know what they're using.
Nie możemy kontrolować. Dopóki nie dowiemy się, czego używają. Nie ma sposobu kontroli.
There's no way to monitor.
Nie można.
You can't.
Kwestia straszenia ludzi wypływem gazu, niespodziewanym wypływem, znalezienia go w swoich studniach i tak dalej, co jest absolutnym absurdem. To jest absolutnym absurdem, absolutnym absurdem, absolutnym absurdem.
What is doing is uh, searching for a problem that does not exist.
To, co oni robią, jest szukaniem problemu, który nie istnieje. Jezu Chryste.